Gra miejska jest to połączenie podchodów i wiedzy prawniczej, to znaczy drużyny, mamy osiem drużyn, które biegają po całym Kortowie do poszczególnych punktów i odpowiadają na pytania. Organizatorem tej gry miejskiej głównym jest LexisNexis, z którym też współpracujemy i to jest zaczerpnięty ich pomysł.
Chcemy zobaczyć w ogóle, jak taka gra wygląda i po prostu z siebie sprawdzić, czy coś potrafimy.
Za pierwsze miejsce jest bon o wartości dwieście złotych fundowany przez wydawnictwo LexisNexis. E, Za drugie miejsce bon o wartości sto sześćdziesiąt złotych i za trzecie sto trzydzieści. Oprócz tego za pierwsze, drugie i trzecie miejsce są długopisy Parkera i za pierwsze miejsce są podwójne wejściówki do planetarium ufundowane przez Planetarium Olsztyńskie.
Rozwiązując tutaj te kazusy, można się dowiedzieć czegoś ciekawego. Także jak najbardziej za ciekawa inicjatywa.
Trudno było znaleźć ten punkt w ogóle, bo jest różny.
Cztery korty, trzy korty, trzy miejsca i wszystkie musieliśmy sprawdzić dookoła, trzy razy, no i dopiero trafiliśmy.
Dobra, pierwszy raz.
Obecnie rozwiązuje jedna z drużyn właśnie kazus. Mam nadzieję, że szybko wykażą się inteligencją i zaliczą.
Pierwszy punkt był trudny, bo był tak skomplikowanie opisany, ale na szczęście było blisko, więc znalazłyśmy, a później już było w miarę łatwo.
Gra skończyła się zwycięstwem drużyny z czwartego roku o nazwie Zdolna Leniwe. Składała się ona z Bogusi Kamieniowskiej, Marleny Maćkowskiej, Juty Mróz, Magdy Milewskiej. Drugie miejsce zajęła drużyna z trzeciego roku, A Contrario, w składzie Rafał Czaplicki, Przemysław Pielak, Jakub Hajduk i Bartosz Rykowski. A trzecie miejsce drużyna z drugiego roku w składzie Zosia Szafranek, Joanna Szajkowska i Patryk Szczepański. Myślimy, że w przyszłym roku będą jeszcze lepsze nagrody, odezwie się do nas jeszcze więcej sponsorów. LexisNexis już zapowiedział tak samo współpracę z nami, podobnie jak student prawa kropka p l.